Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Dzisiaj film na temat robotów koszących. Powiem, jakie są wady i zalety tego typu urządzeń po dwóch latach użytkowania. Nie będzie to film typowo na temat tego konkretnego modelu, tylko na temat ogólnie robotów koszących. Zapraszam na film. Obecnie na rynku mamy dwa systemy wyznaczania terenu koszącego przez robota. Jest to system na G P S i system na kablu. Oba systemy omawialiśmy wraz z sąsiadem, który ma kosiarkę na G P S w nagraniu pół roku temu. Odsyłam do tamtego materiału, jeżeli jesteś ciekaw wad i zalet obu tych systemów. A jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale i przypadkowo tutaj trafiłeś, to możesz zauważyć, że trawa jest zniszczona i nie jest to dobra reklama dla robota koszącego, aczkolwiek przeszedł on zabieg likwidacji koniczyny oraz wertykulacji kilka dni temu, dlatego wygląda jak wygląda, nie zwracaj na to uwagę. Ogólnie robot, gdy kosi taki trawnik, to wygląda on naprawdę fajnie i jeżeli chcesz mieć piękny trawnik, to robot na pewno takowy zapewni. Ale przejdźmy do konkretów. Zacznijmy od wad. Jakie są wady posiadania takiego robota koszącego? Pierwszą rzeczą, z której należy zdać sobie sprawę, jeżeli decydujecie się na robota koszącego, to jest to, że sam robot, w zależności oczywiście od sytuacji, ja mówię w większości domów jednorodzinnych, sam robot nie załatwi wszystkich spraw związanych z trawnikiem. Co mam dokładnie na myśli? To, że kupicie robota, to nie oznacza e, równocześnie, że nie będziecie musieli posiadać jakiejś innej kosiarki do trawnika. Dlaczego? Roboty automatyczne koszą trawę, można powiedzieć, bardzo dokładnie. Ale producent zaleca, aby pierwsze koszenie trawnika, który macie wkoło domu, przeprowadzić kosiarką ręczną, czy to spalinową, czy akumulatorową. Z tego względu, że te roboty są przystosowane raz do tego, aby kosić trawkę na przykład pięć sześć centymetrów i codziennie ją skaszać, tylko delikatnie. A dwa, zaleca się wizualne sprawdzenie takiego trawnika po zimie, bo różne rzeczy możemy na nim tam znaleźć, czy to jakieś gałęzie, czy kamienie, co może ustrzec takiego robota przez jak, przed jakimś uszkodzeniem. Więc mimo że robot zrobi za Was bardzo dużo roboty, to nie oznacza to, że to będzie tylko i wyłącznie jedyne Wasze narzędzie w domu. To nie jest tak, że jak sobie kupicie robota, to już żadnej innej maszynki do ogrodu, do trawnika nie będziecie potrzebowali, bo wiele osób tak myśli, że dobra, nie kupię sobie kosiarki spalinowej, tylko dołożę tam trzy czy cztery tysiące, w zależności od tego, jaki chcecie model, czy być może ktoś więcej. I nie będę takiej kosiarki potrzebował. Nic bardziej mylnego, będziesz potrzebować albo zwykłej kosiarki, albo będziesz potrzebował wykaszarki. I ten oto robot w moim przypadku kosi tylko główny teren trawnika. Tamten cały teren będzie oczywiście inaczej zagospodarowany, ale teren za siatką w moim wypadku też należy, można powiedzieć, może nie należy do mnie, ale muszę o niego dbać, więc tam potrzebuję jakiejś kosiarki. A także zadbanie o teren przed ogrodzeniem frontowym również należy do moich obowiązków.
Oraz ta skarpa, których to, umówmy się, kosiarka automatyczna na pewno nie skosi. Więc w moim wypadku, w przypadku osób takich jak ja, które właśnie posiadają i skarpę, i ogrodzenie, i teren przed ogrodzeniem, i teren za ogrodzeniem, ja będę potrzebował i posiadać wykaszarkę, i posiadać kosiarkę ręczną. Ja wybrałem akurat kosiarkę akumulatorową oraz mam kosiarkę automatyczną, która właśnie dba na co dzień o wykoszenie tego trawnika. I mimo że obecnie tego typu kosiarki, tyle że z systemem na G P S, mają możliwość zdalnego sterowania za pomocą aplikacji, czyli za pomocą telefonu komórkowego, możemy wziąć sobie taką kosiarkę za e, obszar, poza obszar roboczy, czyli na przykład przed ogrodzenie, odpalić aplikację i kosić nią jak samochodzikiem na zdalne sterowanie, to i tak musielibyśmy to robić na tyle często, żeby ta trawa nie była zbyt duża, bo tak jak Wam wcześniej powiedziałem, producent nie zaleca koszenia wysokich traw tego typu kosiarką i moglibyśmy ją po prostu uszkodzić. Oczywiście jeżeli ktoś ma trawnik, na przykład mieszka w szeregówkach albo w jakiejś zwartej zabudowie, gdzie tych domków w koło jest bardzo dużo i ma tylko i wyłącznie jeden trawnik na środku, a resztę ma tak zagospodarowaną, że nie potrzebuje innej kosiarki, to taka kosiarka mu wystarczy, plus jakaś podkaszarka, którą wyciągnie raz na jakiś czas, przejdzie się i te wszystkie krawężniki poobkasza i będzie miał problem z głowy, ale w sytuacjach osób takich jak ja, taki robocik na pewno nie wystarczy. Kolejny punkt, robot a dzieci. I w tym podpunkcie chciałem zawrzeć kilka elementów. Po pierwsze, bezpieczeństwo. Nie zauważyłem żadnych problemów. Jest to raczej zaleta tego robotu, że ma bardzo dużo czujników, jest bardzo bezpieczny, wystarczy troszeczkę go podnieść i on się po prostu wyłącza, tak, przestaje kosić, albo gdy gdzieś się zawiesi na jakiejś trawce, od razu automatycznie ostrza się wyłączają i on przestaje pracować. Dzieci do niego nie podchodzą, nie ma z tym żadnego problemu, ale problem tkwi w czasie koszenia takiego robota, w moim wypadku na przykład, dlatego że dokładne skoszenie tego całego obszaru dla tego robota, który jest do sześciuset metrów kwadratowych, ja tak liczę, że zajmuje mu jakieś cztery wyjazdy, a to jest trawnik dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych, więc można by powiedzieć, że to jest połowa obszaru, który taki robot powinien w teorii może kosić, tak? Bo on większego nie skosi, bo jego maksymalny czas pracy w ciągu dnia to jest dziesięć godzin. Powyżej dziesięciu godzin on po prostu wyłącza się, znaczy wraca do bazy, wyłącza się i do następnego dnia na pewno nie będzie pracował, czyli on może skosić maksymalnie sześćset metrów kwadratowych przez dziesięć godzin i to wszystko. Ale tak jak Wam wspomniałem, do prawidłowego wykoszenia tego całego terenu, żeby było dokładnie skoszone, on potrzebuje e, czterech wyjazdów, a w tym wypadku jest to jakieś prawie osiem godzin koszenia. Czyli e, można by powiedzieć, że gdy puszczam takiego robota o dziesiątej w dzień, o dziesiątej rano, bo oczywiście z samego rana nie mogę go wypuścić, bo jest rosa na trawie. W teorii mógłbym, ale ja tego nie robię. E, Wolę go puścić, gdy trawa już troszeczkę podeschnie, czyli na przykład puszczam go o godzinie dziesiątej.
No i dzieciaczki przychodzą z przedszkola i co chcą robić dzieci? Dzieci chcą się bawić na trawniku i e, ciągle mnie proszą o to, żebym tego robota wyłączył, bo one się chcą pobawić na trawniku, chcą wziąć kocyk, tutaj sobie rozstawiają bańki, tutaj sobie rozstawiają jakieś latem, gdy na przykład jest gorąco, e, wąż z wodą i się chlapią, po prostu korzystają, tak? Do tego jest ten trawnik, trawnik jest dla dzieci, dla nas, do korzystania. No a ten robot e, chce kosić trawnik i zajmuje mu to bardzo dużo czasu. I tutaj należy zwrócić się ku robotom na G P S, bo takie roboty, w przeciwieństwie do tego robota, koszą taki trawnik dużo szybciej, dlatego że one jeżdżą w koło obszaru roboczego, tak? Czyli mają wyznaczony teren roboczy i one jeżdżą e, tak jakby zygzakiem od lewej do prawej i cały obszar roboczy koszą, tak jakby to robił człowiek, tak? Czyli ja biorę kosiarkę, koszę sobie od lewej do prawej i tak samo roboty na G P S działają. I potrafią taki teren skosić dość szybko. Dla e, uogólnienia załóżmy, że w dwie godziny skosiłby taki trawniczek, może nawet szybciej. I można by pomyśleć, że taki robot na G P S to jest idealne rozwiązanie w tym wypadku, no ale niestety ma też on swoje wady, o których właśnie opowiadamy tam z Piotrkiem, że teren, że one działają po prostu najlepiej w terenie otwartym, więc jeżeli ktoś ma dużo roślin, ma jakieś zabudowy na terenie swojego ogrodu, czy na przykład ten robot musi pod jakimś drzewem kosić, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie ku-, że będzie gubił zasięg G P S i nie jest to idealne jednak rozwiązanie. To jest rozwiązanie typowo dla, e, dla pewnej grupy odbiorców, którzy mają najlepiej, żeby mieli otwarty trawnik i nic poza tym. Zresztą zapraszam do tamtego e, odcinka, gdzie Piotrek opowiada, jak robot e, gubi sygnał tylko i wyłącznie pod balkonem, także warto na to zwrócić uwagę, ale jest to jednak spora przewaga tych robotów koszących, że one koszą taki trawnik dużo szybciej. No i tak, w teorii nie jest to problem, żeby, żeby takiego robota wysłać do bazy, bo tylko mam aplikację, klikam i on sobie jedzie do bazy, no ale jednak gdzieś tam nie dokasza i gdzieś tam jednak jakieś skrawki trawy pozostają. On oczywiście na drugi dzień te wszystkie rzeczy, które pozostawił dnia poprzedniego, skosi, tak? Nie ma tutaj żadnego problemu, po prostu będzie tutaj działał. Ale warto zauważyć, że on mój tutaj kosi na przykład te sześć osiem godzin, w zależności oczywiście od sezonu, bo jak jest trawa rośnie szybko, no to powiedzmy to osiem godzin mu zajmuje, we w miarę prostym trawniku. Gdybym ja tutaj miał więcej przeszkód, bo na przykład mam tylko jedną przeszkodę w tym momencie, to drzewko, tak? Yy, on jedzie i od tego drzewka się odbija, gdzieś tam zawraca i tak dalej, yy, bo tutaj jest kółeczko zrobione, yy, obszar jest zaznaczony, że on tutaj nie może wjeżdżać, tak? On normalnie dojeżdża, cofa i tak dalej. I to jest tylko i wyłącznie jedna przeszkoda na moim trawniku. Ale co w sytuacji, gdybym ja tych przeszkód miał więcej, na przykład chciałbym mieć tutaj ścieżkę, albo chciałbym mieć, nie wiem, jakąś ławeczkę, czy inne, e, innego rodzaju udziwnienia, a nie prosty trawnik, to wtedy ten robot kosiłby ten obszar koszący zdecydowanie więcej. Więc warto na to zwrócić uwagę, że one koszą długo, szczególnie te roboty na kabel. Są mniej, mniej problematyczne moim zdaniem, działają Pewniej, że tak powiem. Nie boję się go zostawić, wyjechać na wakacje, że on gdzieś się tam zawiesi czy gdzieś zabłądzi. Jest to pewniejsze rozwiązanie aniżeli system na G P S, ale kosi zdecydowanie dłużej i mając dzieci, mając, mając, chcąc korzystać z trawnika, no czasem warto uwzględnić to, że robot będzie musiał kosić. Kolejnym problemem tego typu kosiarek i posiadania dzieci jest to, że na tej trawce zawsze coś leży. I gdy dzieciaki zostawią jakąś piłeczkę, jakieś małe plastikowe, plastikową zabawkę, czy to na przykład od baniek, bo puszczają bańki, tak moczą i tam zostają takie łapki małe, plastikowe. Często tego nie widać tak na pierwszy rzut oka. To robot na to wjedzie, nie uszkodzi się, ale noże już uszkodzi i te noże nadają się praktycznie do wymiany po jednym takim bliskim spotkaniu z jakąś zabawką dziecięcą. Więc posiadając takiego robota i wiedząc o tym, że on będzie zaraz kosił, najlepiej jest przejść się przez trawnik i sprawdzić, czy tam nic nie ma. Oczywiście na takim małym trawniku jak ja mam, to wszystko fajnie widać, ale jeżeli ktoś ma duży trawnik, to musi jednak uważać na to, że robot będzie kosił i pilnować tego, żeby, żeby trawnik był pusty przed, przed wyjazdem robota. Bo na przykład mając kosiarkę automatyczną i chcąc kosić trawnik, nie ma problemu, że my idziemy, widzimy, co jest przed nami, tak, zabierzemy jakąś zabawkę, odłożymy ją, a tutaj niestety nie. Przez czas koszenia najlepiej, żeby nic na trawie nie leżało i trzeba tego pilnować, bo później możemy uszkodzić noże, które trzeba wymieniać, e, zniszczymy zabawkę, dzieci płaczą, kawałki plastiku się tutaj walają później po trawniku, tak? Trzeba na to uważać po prostu. Kolejną wadą tego typu robotów jest oczywiście kabel ograniczający, który jest jego e, atutem, można powiedzieć, bo dzięki temu e, nie martwię się, żeby takiego robocika zostawić na tydzień czy dwa. On nie zaginie, nigdzie nie odjedzie i praktycznie zawiesił mi się tylko dwukrotnie. I to na samym początku, z tego względu, że e, trzeba się nauczyć też troszeczkę pracy tego robota, tak? Trzeba wiedzieć, gdzie on wjeżdża, w jakie miejsca wjeżdża, e, gdzie może się zawiesić, gdzie jest za nisko, gdzie jest za wysoko. Te pierwsze, można powiedzieć, miesiąc, dwa e, trwa e, nauczenie się tego, znaczy nauczenie, no nie chodzimy, nie uczymy się tego robota, tylko no po prostu e, widzimy, że coś się stało, gdzieś się zawiesił, a faktycznie tutaj widzę na przykład, że coś jest za wysoko, no i robot się wyłączył, albo gdzieś wyjechał, albo gdzieś kabel, jak na przykład ja mam przy, e, przy jego bazie, mam kabel na wierzchu, można powiedzieć, nie wkopany, tylko troszeczkę na wierzchu i on gdzieś mi tam wyleciał i ten robot wtedy wyjechał. To takich rzeczy należy się nauczyć, takich rzeczy należy unikać i poprawiać po prostu ten trawnik, by on, by on kosił niezawodnie. To wadą tego typu robota na kabel jest to, że takowy kabel za każdym razem, gdy chcemy trawnik zwiększyć, zmniejszyć, musimy łączyć albo przekopywać, albo obcinać, tak? Czyli musimy go połączyć na jakieś złączki, przekopać, dołożyć albo odjąć. No to w zależności od tego, co, co robicie na danym trawniku. Także Posiadając robota na kabel, no trzeba zwrócić na to uwagę, że najlepiej jest jeden raz wyznaczyć obszar koszący, żeby się później nie bawić w dokopywanie kabla albo jego zabieranie, czy, czy też zmniejszanie tak obszaru koszącego. W przypadku robotów na kabel, jeżeli chcemy podzielić obszar roboczy, na przykład za domem mamy trawnik i tutaj z boku domu, tak jak w moim przypadku, ja nie mam w ogóle trawnika ani z tej strony, ani z tamtej strony i chcielibyśmy jeszcze mieć trawnik z przodu i żeby ten robot tam przejechał, to jest to możliwe, z tym, że w przypadku robota na kabel trzeba by robić nacięcia w tej kostce i położyć tam kabel, żeby ten robot mógł przejechać. Te nacięcia muszą być co sześćdziesiąt centymetrów, więc byłoby to kolejne utrudnienie z zamontowaniem robota z przodu domu. Jeżeli ktoś ma trawnik, to oczywiście on sobie przejedzie po tym trawniku, ale w moim przypadku jest to niemożliwe. Więc ja, wiedząc, że będę miał robota koszącego z przodu domu, od razu zaplanowałem sobie rabaty, a nie trawnik, bo mógłbym tutaj sobie posiać trawnik i miałbym problem z głowy. Ja tutaj mam rabaty, dzięki czemu nie musiałem tutaj robić ścieżki dla robota koszącego. Kolejna sprawa, serwisowanie. I o ile w przypadku zwykłych kosiarek y, ostrzenie noży y, nie jest dość częstym zjawiskiem, robi się to pewnie raz w roku, to tutaj musimy te nożyki od kosiarki wymieniać dość często. Dlatego, że jak widać, to są takie żyletki i na przykład gdy najedziemy na jakąś zabawkę albo na jakiś kamyk, one dość szybko się tępią. No i stępione żyletki koszą trawę, ale na źdźbłach, na końcówkach źdźbeł tej trawy, na przykład w tym wypadku, tutaj oczywiście to jest tylko przykład, tu jest wszystko ok, ale na końcówce byłoby widać dość dużo takiej, takiej podumarłej trawy, czyli powiedzmy ta końcówka byłaby e, siwa, tak? I byłoby to widać po prostu na trawniku, że noże już są tępe i należy je wymieniać. Ja takie nożyki muszę obracać co dwa tygodnie, bo jak widzicie one są dwustronne i zauważyłem, że taka wymiana co dwa tygodnie jest konieczna, czyli obrócenie ich i wtedy jeden nożyk służy mi tak jakby dwa razy i wymieniam je co miesiąc. I to jest taki najbardziej optymalny czas eksploatacji na moim trawniku, ja to zauważyłem. A trawnik jest nieduży, więc jeżeli ktoś ma większy trawnik, to będzie to musiał robić częściej, czyli trzeba przyjść, zabrać kosiarkę, obrócić ją, wyczyścić, obrócić noże albo wymienić noże. Nie są to drogie rzeczy, bo komplet nożyków kosztuje sześćdziesiąt złotych, komplet, dziesięć kompletów chyba, czyli na dwa sezony sześćdziesiąt złotych. To w moim wypadku naprawdę niedużo, ale trzeba o tym pamiętać, jeżeli chce się mieć idealną trawę. Jeżeli chodzi o trwałość tego robota, no to na ten moment nic się w nim nie zepsuło. Działa bardzo dobrze, akumulator też jest sprawny. Mimo że w tym roku zauważyłem, że po zimie akumulator się kompletnie rozładował, co mnie bardzo zaskoczyło, dlatego że w zeszłym roku Był naładowany do stu procent w zeszłej zimie, gdy go przechowywałem. Był naładowany do stu procent i ja go wyciągnąłem po zimie, po kilku miesiącach i tam chyba stopień naładowania był około siedemdziesiąt procent czy coś takiego, czyli by wytrzymał całą zimę ten akumulator, to w tym roku kompletnie mi się rozładował do zera i powiem Wam szczerze, że się delikatnie wystraszyłem, gdy, gdy go próbowałem odpalić, bo robot kompletnie nie reagował. Włożyłem go do stacji ładującej, poczekałem z dwadzieścia minut, dopiero pokazał pięć procent baterii, czyli bateria była rozładowana i wtedy zaczął ją ładować. Więc na to też warto zwrócić uwagę, że jednak w trakcie zimy warto taki akumulator doładowywać, pamiętać o tym, bo to, że akumulator się rozładuje do zera i będzie tak przez jakiś czas, to najgorsze, co może się przytrafić dla naszego akumulatora, czyli jego trwałość na pewno się skróciła w tym momencie. I obawiam się ogólnie, że akumulator to będzie najsłabsze ogniwo tego, tego sprzętu, dlatego że działa on, że działa on w ekstremalnych warunkach. Jest bardzo gorąco, bo kosi on oczywiście za dnia w najgorszych godzinach, tak jak Wam wspomniałem, między dziesiątą a osiemnastą powiedzmy ja mam ustawione koszenie, czyli kosi w bardzo słonecznych momentach, gdzie te temperatury tego, tej kosiarki są bardzo wysokie, przez to, że słońce na nią świeci. Po tym od razu jedzie do ładowania, tak? Po tym ładowaniu od razu znowu jedzie do, do pracy, więc uważam, że pierwsze co padnie w tym, w tej kosiarce to akumulator, który na szczęście jest wymienialny i kosztuje jakieś czterysta sześćdziesiąt złotych oryginalny do tego dokładnie modelu, więc nie są to jakieś tam ogromne pieniądze, ale podejrzewam, że takie pięć lat maksymalnie taki akumulator wytrzyma, o ile wytrzyma tak długo, bo jak widzicie ta degradacja w jakiś sposób jednak będzie przebiegać, no i te temperatury, tak? Najgorsze co może być, temperatury i rozładowanie. Także sprzęt ogólnie jest trwały, poza tą moją jedynie obawą o akumulator. Słuchajcie, podsumowując temat kosiarki automatycznej, czy ja jestem zadowolony? Oczywiście, że jestem zadowolony. Odjęła mi bardzo dużo pracy i mimo, że mam mały trawnik, to jednak te koszenie dwa razy w tygodniu troszeczkę by zajmowało te wynoszenie pokosu, tak, czyli tego siana po trawie, no trochę by zajęło. Raz, że miejsca, bo musiałbym je gdzieś wywozić, składować, musiałbym mieć jakiś kompostownik albo dodatkowy kosz, do którego bym to wrzucał. No i trawnik nie byłby taki ładny, jaki jest po koszeniu tą kosiarką automatyczną, bo to, że trawnik dzięki takiej kosiarce wygląda lepiej, to nie podlega dyskusji, po prostu wygląda on lepiej, jest dużo gęstszy, ładniejszy, króciutko przystrzyżony cały czas. Dzięki temu mamy zawsze ładny trawnik, no i trawnik, którego tak naprawdę nie musimy za wiele dbać, tak? Bo mimo, że ja Wam tutaj powiedziałem, że trzeba coś przyjść podkosić, no to to zajmuje dużo mniej czasu, aniżeli gdybyśmy musieli to wszystko kosić samodzielnie. Więc ogólnie e, kosiarka na plus, bardzo fajne urządzenie, jestem ogólnie bardzo zadowolony, na pewno nie wróciłbym do ręcznego koszenia tego trawnika. I mimo, że ma kilka wad, o których Wam wspomniałem, to jednak zalety przewyższają, e, przewyższają te wszystkie wady, ale warto o tych wadach wiedzieć, zanim zdecydujecie się na daną kosiarkę. Na dzisiaj to wszystko, do zobaczenia, cześć!